W tym odcinku podcastu zajmiemy się anatomią sukcesu. Przyjrzymy się ludziom, którzy odnieśli sukces i zastanowimy się, co ich łączy. A to, co za moment odkryjesz, wykorzystasz, żeby odnieść sukces, zarówno ten w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Zaczynajmy.
To jest podcast Marketing z głową. Źródło wiedzy dla przedsiębiorców, handlowców i marketerów, czyli dla osób, które chcą sprzedawać lepiej i chcą sprzedawać więcej. Zaprasza Łukasz Hodorowicz.
Witam Cię w sześćdziesiątym siódmym odcinku podcastu Marketing z głową. W tym podcaście zaglądam do głów klientów i szukam odpowiedzi na pytanie, jak klienci kupują. Dlaczego to robię? Ponieważ dzięki temu pomagam Ci robić lepszy marketing i pokazuję, jak możesz sprzedawać więcej produktów i usług. A wiedza, którą w tym podcaście dzielę się z Tobą całkowicie za darmo, pochodzi z badań na temat psychologii, marketingu i mojego doświadczenia w pracy z firmami takimi jak Twoje. Skoro rozmawiamy o sukcesie i chcemy odkryć przepis na sukces, musimy najpierw przyjrzeć się osobom, które taki sukces odniosły i zastanowić się, czy nie ma czegoś, co łączy te wszystkie osoby. Wobec tego przyjrzyjmy się największym odkrywcom, naukowcom i przedsiębiorcom. Frederick Banting, odkrywca insuliny, odebrał Nagrodę Nobla w wieku trzydziestu dwóch lat. Jeff Bezos założył Amazona, gdy miał trzydzieści lat. Mark Zuckerberg założył Facebooka, gdy miał zaledwie dziewiętnaście lat. A Albert Einstein odkrył teorię względności, gdy miał dwadzieścia sześć lat. A zaraz potem powiedział, osoba, która nie wniosła wkładu w naukę przed trzydziestym rokiem życia, nigdy tego nie zrobi. Każda z tych osób świętowała sukces w stosunkowo młodym wieku, jeszcze zanim ukończyli czterdziesty rok życia. Wobec tego, czy sukces jest związany z wiekiem? Czy pociąg do sukcesu odjeżdża stosunkowo szybko i nie czeka na spóźnialskich? Być może. Ale żeby dokładnie odpowiedzieć na to pytanie, musimy najpierw porozmawiać o kilku innych rzeczach. Zacznijmy od tego, czym jest sukces. Bo czym innym jest sukces w życiu prywatnym, a czym innym jest sukces w życiu zawodowym. W życiu prywatnym sukces może oznaczać niezależność finansową, to, że jesteś dobrym rodzicem, dobrym partnerem, dobrym człowiekiem.
W życiu zawodowym sukces może oznaczać dobrze prosperującą firmę, silną markę, setki zadowolonych klientów. Rzecz jasna, każdy z nas musi zdefiniować własną wizję sukcesu. I choć nasze cele będą różne, czym innym będzie sukces dla ciebie, czym innym będzie sukces dla mnie, to okazuje się, że droga do sukcesu w każdym wypadku przebiega podobnie. A tę drogę bardzo precyzyjnie określa fizyk. Tak dobrze słyszałeś. Nie filozof. Fizyk. Albert Laszlo Barabási napisał książkę Formula The Five Laws Behind Why People Succeed, czyli w wolnym tłumaczeniu Formuła. Pięć praw, które sprawiają, że ludzie odnoszą sukces. Ta książka nie wyszła w języku polskim, ale jeżeli język angielski nie jest dla Ciebie problemem, to bardzo gorąco Ci ją polecam. Link znajdziesz w opisie tego odcinka podcastu. Autor Albert Laszlo Barabási jest fizykiem, tak jak już wspomniałem. Fizykiem, który bada bezskalowe sieci. Czym są bezskalowe sieci? To sieci, które w pewnym momencie rozrastają się do takiego stopnia, że trudno nad nimi zapanować. Pięciu wspomnianych praw sukcesu Albert Laszlo Barabási szuka w jednej z najbardziej złożonych, skomplikowanych i nieprzewidywalnych sieci, które znamy. Sieci ludzkich zależności. Nie będę odbierał Ci przyjemności z czytania całej książki i opowiem Ci o tylko jednym, ale zaskakującym i niesamowicie prostym prawie sukcesu, które diametralnie podniesie Twoje szanse na sukces. Ale najpierw pomyśl o ostatnim dużym projekcie, który realizowałeś. Niech to będzie tworzenie bloga, nagrywanie podcastu, rozkręcenie kanału na YouTubie czy skomplikowanej dużej ofercie dla klienta. Czymś, co zajęło Ci więcej niż kilka dni. Pomyśl, czy przez cały czas, kiedy realizowałeś ten projekt, angażowałeś się w niego tak samo, z takim samym zapałem, z taką samą energią, z taką samą częstotliwością? Czy może na początku projektu angażowałeś się bardziej niż na końcu? Jeżeli jesteś podobny do większości ludzi i do mnie, to bliższy jest Ci ten drugi scenariusz. Tak, mamy tendencję do większego angażowania się w duże projekty na ich początku. Później pojawia się coś, co psycholodzy nazywają dołem motywacyjnym. Opuszcza nas motywacja, mniej się angażujemy, mniej się staramy. Dół motywacyjny jest największą i najgłębszą jednocześnie przeszkodą, którą musisz pokonać w drodze do sukcesu.
To właśnie z powodu dołu motywacyjnego tak wielu internetowych twórców porzuca swoje projekty tuż na początku. Nagrywają kilka odcinków podcastu, piszą kilka artykułów na bloga, ale ponieważ na horyzoncie nie widać sukcesu, porzucają swoje projekty. Z tego samego powodu przedsiębiorcy porzucają marzenia o dużych, dochodowych firmach, gdy na samym początku nie uda im się zdobyć wielu zadowolonych klientów. Na szczęście ten dół motywacyjny nie jest tak straszny, jak mogłoby się to wydawać. Poza tym łatwo można się z niego wydostać. Wyobraź sobie, że na swoje kolejne urodziny robisz sobie wyjątkowy prezent. Obiecujesz sobie, że w każdym roku w swoje urodziny kupisz los na loterii. W tej sytuacji twoje szanse na zwycięstwo, twoje szanse na sukces, na to, że staniesz się milionerem w każdym roku są równie niskie. W końcu z jednym losem w ręku w każdym roku prawdopodobieństwo wygranej jest praktycznie zerowe. A teraz wyobraź sobie, że na swoje kolejne urodziny robisz sobie nieco inny prezent. Obiecujesz kupować jeden los, ale w każdym tygodniu. W tej sytuacji szanse na zwycięstwo, na to, że staniesz się milionerem, rosną dramatycznie. W końcu zamiast jednego losu w roku masz ich około pięćdziesięciu, a więc twoje szanse na zwycięstwo rosną pięćdziesięciokrotnie. Czy rozumiesz już, co chcę ci przez to powiedzieć? Kluczem do wygranej na loterii jest częstotliwość. Gdy kupujesz więcej losów na loterię, masz więcej szans na to, żeby odnieść sukces. I dokładnie to odkrył w swojej książce Albert Laszlo Barabási. Sukces bierze się z częstotliwości, a częstotliwość jest piątym prawem sukcesu. Spójrz, Mark Zuckerberg rzeczywiście założył Facebooka w wieku dziewiętnastu lat, ale zanim go założył, testował wiele różnych wersji Facebooka i dopiero jedna z nich okazała się na tyle dobra, że odniosła sukces. Co więcej, Zuckerberg testował nawet kilkanaście różnych wersji guzika Lubię to. Tego guzika, który bezdyskusyjnie po części odpowiada za sukces całej platformy. Na początku guzik był znakiem plusa, gwiazdką, guzikiem super. Dopiero później zamienił się w to, co znamy dziś, czyli w guzik Lubię to.
Mówi się, że nawet teraz, gdy Facebook już odniósł sukces, Zuckerberg każdego dnia testuje dziesięć tysięcy różnych wersji platformy. Zanim Amazon odniósł sukces, Jeff Bezos testował kilkanaście różnych modeli biznesowych. Poza tym zwróć uwagę, że Amazon to nie tylko księgarnia internetowa. To również czytnik Kindle, to również usługa Amazon Prime, Amazon Music. Poza tym Jeff Bezos pracował również nad własnym smartfonem. Spójrz, jak wiele różnych wariantów, jak wiele różnych rzeczy próbował Bezos, nim Amazon stał się tym, czym jest dziś. Naukowcy, i nie tylko ci, o których wspomniałem na początku tego odcinka podcastu, najwięcej prac naukowych, najwięcej eksperymentów, najwięcej testów przeprowadzali na początku swojej kariery zawodowej. Każdy z tych pomysłów, każda z tych prób, każdy eksperyment, każda opublikowana praca były pojedynczym losem na loterii sukcesu. Im więcej pojedynczych losów zgromadził Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, Albert Einstein i pozostali naukowcy, tym większe były szanse na to, że każdy z nich odniesie sukces. Oczywiście nie każdy projekt, nie każdy odcinek podcastu, nie każdy wpis na blogu, nie każdy film na YouTubie, nie każda oferta do klienta okaże się strzałem w dziesiątkę i pomoże Ci odnieść sukces. W którymś momencie pojawi się dół motywacyjny. Jednak z tego dołu łatwo możesz wyjść. Droga prowadzi przez częstotliwość. Im częściej się starasz, im częściej próbujesz, im więcej losów na loterii sukcesu kupisz, tym twoje szanse na sukces są większe. A więc sukces nie jest związany z wiekiem, jest związany z częstotliwością. Oczywiście pojawia się tu pewnego rodzaju zbieg okoliczności. Wspomniane przeze mnie osoby rzeczywiście odniosły sukces w stosunkowo młodym wieku, ale tylko dlatego, że na początku bardziej się staramy. I teraz, żeby nie pozostać gołosłownym, dam Ci przykład innego człowieka, który odniósł sukces w wieku około czterdziestu lat. A więc nieporównywalnie późno w stosunku do Alberta Einsteina, Jeffa Bezosa czy Marka Zuckerberga. Tym człowiekiem jest James Dyson, twórca cyklonowego odkurzacza. Pierwszy w pełni funkcjonalny odkurzacz cyklonowy, taki, który można było zaprezentować klientom. Ten, dzięki któremu Dyson odniósł sukces, powstał, gdy wynalazca miał około czterdziestu lat. Co ciekawe, zanim powstał wspomniany odkurzacz, Dyson opatentował pięć tysięcy sto dwadzieścia siedem nieudanych prototypów, pięć tysięcy sto dwadzieścia siedem nieudanych prób, pięć tysięcy sto dwadzieścia siedem pojedynczych losów na loterii sukcesu.
To dopiero zaangażowanie i częstotliwość. Tym optymistycznym akcentem, tą optymistyczną historią kończymy dzisiejszy odcinek podcastu Marketing z głową. Zanim się rozstaniemy, tradycyjnie mam już trzy rzeczy, które warto zapamiętać z tego odcinka i które pomogą Ci odnieść sukces. Ale najpierw dwie prośby, które pomogą temu podcastowi osiągnąć sukces. Jeżeli znasz kogoś, komu wiedza z tego odcinka również może się przydać, udostępnij go dalej. Możesz to zrobić na Facebooku, możesz to zrobić w Messengerze, możesz wysłać tej osobie maila. A jeżeli tak się składa, że właśnie słuchasz mnie w Apple Podcast albo w Spotify, wystaw recenzję pod podcastem Marketing z głową. Obie te rzeczy zajmą Ci tylko chwilę, a dzięki temu wiedza z tego podcastu dotrze do nowych osób. A teraz czas na trzy rzeczy, które warto wynotować z tego odcinka podcastu Marketing z głową. Po pierwsze, pamiętaj, że sukces nie jest związany z wiekiem. Po drugie, pamiętaj, że w pewnym momencie Twojej drogi do sukcesu pojawi się dół motywacyjny. Po trzecie, pamiętaj, że droga z tego dołu prowadzi przez częstotliwość. Im częściej próbujesz, tym większe są Twoje szanse na sukces. A teraz, ponieważ masz już wszystko, czego potrzebujesz, wejdź na swoją ścieżkę do sukcesu, staraj się, rób to często, często próbuj, a zobaczysz, że sukces odniesiesz szybciej, niż ci się wydaje. Do dzieła. A my, jak zwykle, słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Marketing z głową. Tymczasem życzę Ci udanego dnia, udanego tygodnia, samych sukcesów. Cześć!